Myślę, że namówiłeś mnie. Namówiłeś mnie. Długo nie namawiać nie musiałeś. Jestem ciekawy, co tam słychać u ekipowiczów po rozpadzie.
Ponad rok temu nagrałem film, w którym przedstawiałem argumenty, dlaczego według mnie ekipa niedługo się skończy. Jak zapewne większość z was wie, miałem rację i niedługo później grupa ta się rozpadła.
<laughs> Nostradamus.
Przy okazji czego wiele osób spekulowało, jak poradzą sobie członkowie ekipy po zakończeniu projektu. Ciężko określić dokładnie moment, w którym ekipa dobiegła końca, jednak jako że minął ponad rok od mojego filmu, to uznałem, że warto sprawdzić, jak radzą sobie byli członkowie ekipy.
Ekipa. Tyry.
W kolejności od tych, którzy poradzili sobie najlepiej, do tych, którzy poradzili sobie najgorzej. Przed rozpoczęciem materiału krótkie słowo od sponsora filmu. Każdy z nas robi zakupy w internecie. Jest to już nierozłączna wtyczka.
Co? A.
Aby zacząć korzystać z Letyshops, zaczynając od Friza, który rok po rozpadzie ekipy radzi sobie definitywnie najlepiej z wszystkich
Czekaj, możemy, możemy pospekulować. No to wiemy już, że friz radzi sobie najlepiej, nie? Jakby to chyba... ch- chyba nie podlegałoby dyskusji, nie? Jakby oboje byśmy pewnie stawi- postawili na Friza. W drugiej kolejności, no pewnie Wersow, nie?
No.
I kto dalej?
Zapewne tak.
Kto dalej? To jest dobre pytanie.
Wiesz co, nie wiem, bo...
Właśnie i tu, i tu, i tu już się zaczyna ten problem, nie? Kto dalej? Patecki. Bo on, on wiesz, na ten koniec dookoła świata miał tą serię.
Nie, no to Patecki myślę, że sobie w miarę chłop poradził.
No, więc myślę, że jakby trzecie miejsce jest Patecki. Później co? Później... Pół, właśnie, później już jest problem. Ale ja bym stawiał pewnie Krzychu, ten poczciwy Krzychu. I cholera wie kto dalej, nie? Jakby Murcix, y, tą y, Marcysię, Mini Majka dałbym dosłownie w jednym worku, nie?
członków. Patrząc samymi statystykami, każdy jego film robi minimum dwa miliony wyświetleń, co sprawia, że jest pod tym względem numerem jeden na polskim YouTube. Posiada również jedno z największych kont na Twitterze w Polsce, bo niedawno przebił milion obserwujących. Jednak jego własna działalność to dopiero wierzchołek góry lodowej jego sukcesów. Friz posiada najwięcej akcji spółki ekipy, która ciągle tworzy nowych influencerów, między innymi grupę Gen Z, która to generuje na każdym filmie milion odsłon, co, biorąc pod uwagę, że dodają oni nowe materiały co około dwa dni, jest wynikiem równie, o ile nie nawet bardziej imponującym niż ten na kanale Friza. Poza Gen Z niedawno zakończył się projekt Twoje pięć minut dwa, a spółka ekipa podpisała przy okazji kilku nowych twórców. I to właśnie dzięki temu, pomimo upływu czasu, Friz dalej jest aż tak znaczącą
Niezła maszynka, nie? Do tworzenia ludzi.
No kurde, no gościu ma do tego, nie oszukujmy się.
No nie, no oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, ale ja się tak zastanawiam właśnie, co się stanie z tymi ludźmi,
No,
Po, jakby po zakończeniu wszystkich projektów, nie? Czy skończą tak samo jak ekipa?
znaczy, wiesz co, to już pewnie zależy od tego, czy oni potrafią sami się, będą potrafili sami się ten, sami się wypromować, sami się kontynuować ten trend.
Mm. Mi się wydaje, że to się do, do, dokładnie stanie to samo co z ekipą. Że ludzie, którzy nie zrobili nic sami, wiesz, dostali jakby całą popularność, nie będą potrafili ciągnąć tego dalej, jeżeli zostaną sami. Jakby, nie wiem, ale ten przykład ekipy bardzo mi dał do, do, do zrozumienia, że ci ludzie są Karolowi potrzebni teraz, gdy przestaną mu być potrzebni, oni sami sobie absolutnie nie poradzą.
postaci w internecie, bo zawsze jest otoczony nowymi, zyskującymi na popularności influencerami. Spółka ekipa poza nowymi twórcami wypuszcza też cały czas nowe produkty na rynek. Od żywności aż po kosmetyki, więc raczej dobrze się one sprzedają. Spółka ma też zajmować się produkcją animacji oraz gier. Prywatnie za to Friz został ojcem, co przynosi nas do drugiej osoby na naszej liście, czyli Wersow. Wersow to obecnie absolutna czołówka wśród kobiecych influencerek. Po rozpadzie ekipy dalej
No, należy dodać, że też jedna z najgłupszych.
nagrywała z taką samą, bardzo imponującą częstotliwością, nawet pomimo faktu, że była w ciąży. Skutecznie zwiększając wyświetlenia względem zeszłego roku, rozwijając przy tym aktywnie swoją markę. W rankingu stu najcenniejszych polskich kobiecych marek osobistych Forbesa znalazła się na miejscu trzydziestym siódmym, a wartość jej marki została oceniona na siedemdziesiąt jeden i pół miliona złotych. Jej kanał generuje od kilkuset tysięcy wyświetleń do miliona na film. Jej Instagram jest jednym z najpopularniejszych w Polsce, a ostatnio przy okazji narodzin jej dziecka stała się najgłośniejszym tematem w całym internecie, przy okazji czego zanotowała ogromne przyrosty popularności. Tylko w zeszłym miesiącu zyskała sto szesnaście tysięcy nowych obserwujących na Instagramie. A jak sama twierdzi, jej
Myślisz, myślisz, stary, że patrząc na to, że wiesz, ta ciąża dała jej taką popularność, myślisz, że ona będzie teraz co rok rodzić kolejne dziecko?
Nie no, sorry, może nie, ale no. Co jakiś czas.
Instastory oglądało ponad milion osób. Jej przyszły content, który prawdopodobnie będzie tworzyć wokół swojego dziecka, może wprowadzić jej karierę na zupełnie wyższy poziom, docierając do zupełnie nowych grup odbiorców. Przy okazji rozpadu ekipy praktycznie każdy
Ej, ale to dziecko będzie miało przejebane.
Że dziecko?
Tak, no bo ilu ludzi będzie tak naprawdę znało dzieciństwo tego dziecka. To dziecko nie będzie miało za grosz prywatności.
Jasne, jasne, ja się z tobą zgadzam, ale powiem ci tak. Wolałbym nie mieć kurwa dzieciństwa, a być obrzydliwie bogatym i mieć kurwa wszystko, czego tylko chcę. Jakby myślę, że te pieniądze by mi zrekompensowały to, że kurwa nie mam dzieciństwa takiego jak moi rówieśnicy.
Ale to patrzysz ze swojego, patrzysz być może ze swojego punktu widzenia.
A temu dzieciakowi będzie czego innego brakować niż pieniędzy.
Wiesz, wiesz co, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jeżeli od dziecka będziesz... Mm, wiesz, jak on nie będzie znał innego życia. Dla niego to będzie coś naturalnego po prostu. On nie będzie miał problemu z tym, że nie ma dzieciństwa. Dla niego to jest dzieciństwo. Bo on innego nie będzie znał. Wydaje mi się, że tutaj akurat ludzie mocno przesadzają z tym, że to dziecko będzie jakoś kurwa wielce cierpieć. No wątpię w to.
No zależy, jaki będzie miał kontakt z rówieśnikami i jakimi rówieśnikami.
Przewidywał, że Patec bardzo dobrze sobie
O, patecki, no, tak jak myślałem.
poradzi, biorąc pod uwagę jego działalność przed dołączeniem do grupy. I tutaj zero zaskoczenia. Patec jest jedną z najbardziej lubianych osób nie tylko w ekipie, ale i ogólnie w polskim internecie. Nigdy nie uczestniczył w żadnej głośniejszej dramie i nawet przy okazji rozpadu ekipy nie wypowiadał się na ten temat, aby nie budzić przesadnych kontrowersji, nie niszczyć sobie wizerunku niepotrzebnym konfliktem. A rozpad ekipy tylko mu pomógł, bo dzięki temu nie musiał spędzać czasu na tworzeniu filmów z ekipą i mógł w pełni skupić się na kontencie podróżniczym,
Naprawdę nie musiał wskakiwać do basenu wypełnionego kulkami? Mmm.
który tworzy samodzielnie. Widać, że Patec bardzo lubi tworzyć te filmy.
Ja pierdolę, widziałem film dokumentalny o tym miejscu, to jest tak dojebane.
Jednocześnie widownia docenia to, co robi. Niedawno z sukcesem zakończył swoją serię osiemdziesiąt dni dookoła świata, w której, jak sama nazwa wskazuje, w osiemdziesiąt dni podróżował po najróżniejszych krajach. Bardzo ambitna seria, która spotkała się z pozytywnym odbiorem wśród YouTube'owej społeczności, jednocześnie zapewne będąc spełnieniem marzeń dla Pateca. Seria sprawiła, że jego kanał zyskał rekordowe ponad dziesięć milionów miesięcznych wyświetleń. Wystąpił również dzięki niej w Dzień Dobry T V N oraz zdobył wielu
Wow. A to akurat nie jest sukces.
nowych fanów, którzy zaczęli śledzić jego content. Obecnie generuje kilkaset tysięcy odsłon na film. Niedawno wystąpił też w reklamie obok Cezarego Pazury, co pokazuje, że jego kariera jest w bardzo dobrym miejscu.
A to akurat już pewnie jakieś osiągnięcie jest.
Kurwa, obok Cezary, Cezarego Pazury w reklamie.
A.
To już, no chłop, kurde, no, no, no.
Fusialka to dosyć
Fusialka, kurwa, zapomniałem, ona naprawdę istnieje jeszcze? To jest ta... Ja nie wiem, czy on...
Biorąc pod uwagę, że jest y, od tych, którzy sobie najlepiej poradzili, do tych, którzy sobie najgorzej poradzili, no to wygląda na to, że tak.
Mm. Nie, to, to jest ta, ta... Ja nie wiem, czy ona dalej jest partnerką tego wujka Łukiego. Dlaczego nie leci? Halo?
wyjątkowy przypadek, bo tak naprawdę dopiero po rozpadzie ekipy zaczęła brać swój kanał na poważnie i regularnie dodawać filmy.
O.
Te zaczęły zyskiwać dobre wyświetlenia, bo jako że została ona w dobrych relacjach z Frizem, to na jej filmach zaczęły pojawiać się osoby z Gen Z czy z innych projektów spółki. Dzięki czemu mogła liczyć na polepszenie się zasięgów i obecnie zdobywa kilkaset tysięcy wyświetleń na film. Jej YouTube ma przyrost
Zobacz. Ludzie, którzy robią Mniej więcej około miliona na film i nagle na trzecim miejscu osoba, która kilka tysięcy robi na film. To jest mimo wszystko duża różnica.
Subów. Jej Instagram również dociera do nowych odbiorców, więc na tle reszty ekipowiczów nie wypada najgorzej. Wujek Łuki nigdy nie był w pełni influencerem, pełnił raczej rolę opiekuna ekipy, kogoś, kto miał trzymać w ryzach cały projekt, a jego popularność była skutkiem ubocznym
No ta, no bo on jakby nie ma kanału, to jakby trochę nie rozumiem umieszczania go tutaj. No nie jest twórcą internetowym.
No to zobacz, jak już się musiało chujowo pójść, skoro gościu ich przebija, nie mając nawet kanału.
Nie? To jest tak pojebane, stary.
<laughs>
To jest tak pojebane.
pojawiania się w filmach. Wydawał się dużo bardziej odnajdywać w zarządzaniu projektami niż w występowaniu przed kamerami i pod tym względem definitywnie ma teraz dużo większe pole do popisu niż za czasów starej ekipy. Wujek Łuki został prezesem zarządu spółki ekipy, która cały czas poszerza zakres swojej działalności, więc raczej nie narzeka na brak roboty. I słuchając wywiadów z nim wydaje się, że prowadzenie spółki to dla niego więcej niż praca i da się wyczuć w nim sporo pasji. Dalej też można okazyjnie zobaczyć go w filmach między innymi Fusialki. Tromba jeszcze przed rozpadem ekipy zaczął spotykać się
Tromba? Tylko że ja mam wrażenie, że on nic nie nagrywa.
z coraz większą krytyką. Widzowie zarzucali mu ogromne ego oraz nazywali jego filmy nudnymi, bez większego pomysłu i dla wielu wydawało się, że robił wszystko na siłę. Często jego
Tylko, aha, no kurwa, w sumie mamy jakby drugą połówkę już tego, tego zestawienia, więc to już raczej są osoby słabsze. To mocno słabsze.
Tak.
content kręcił się wokół jedzenia czy robienia sobie nowych tatuaży, co nie każdemu się podobało. Już miesiąc po ogłoszeniu rozpadu ekipy, w sierpniu stracił dziesięć tysięcy subskrypcji, jako pierwszy z byłych członków ekipy. Niedługo po rozpadzie grupy dał wywiad u żurnalisty, w którym zniechęcił do siebie ogrom ludzi. Zwyzywał w nim fanów ekipy, którzy stanowią ogromną większość jego widzów od chorągiew.
Nie, nie zwyzywał, to... A, widziałem ten fragment, do którego on pije. No, kurwa, nie było tak, to już jest nadinterpretacja słów.
Pierwszy z byłych członków ekipy. Niedługo po rozpadzie grupy dał wywiad u żurnalisty, w którym zniechęcił do siebie ogrom ludzi. Zwyzywał w nim fanów ekipy, którzy stanowią ogromną większość jego widzów od chorągiew. Jego częstotliwość wrzucania filmów po tym wywiadzie mocno spadła, jego wyświetlenia również poszybowały w dół. Jedynie filmy, w których opowiadał o związku czy przeprowadzce, zdobywają większe wyświetlenia. Zwyczajne jednak mają dużo mniej odsłon niż niegdyś, czasem zdobywając zaledwie sto tysięcy odsłon. Jego kanał od roku traci subskrypcje, jego Instagram od kilku miesięcy również ma spadki obserwujących, a zainteresowanie Trombą wydaje się cały czas spadać. Wystąpił w serialu Wilk, co jednak nie przyniosło mu szczególnie wzrostu
No, nawet nie, nawet nie wiedziałem, to jest jakiś co, pewnie jakiś serial H B O albo Canal Plus.
Coś to nie wiem, nie, nie wiem gdzie też.
Hmm.
popularności, a poza tym praktycznie w pełni skupił się na karierze walk freak fightowych, okazyjnie pojawiając się na innych wydarzeniach, niekoniecznie skupiających się na walczeniu. Na samych walkach jednak obecnie nie wydaje się wypadać zbyt dobrze. Większość fanów Fame M M A ma go za nudną i bezbarwną postać w federacji. Podczas jednego z programów nie wyraził nawet zgody na telefony od widzów, co mocno zdenerwowało publikę, bo większość z nich oczekuje, że coś się będzie na tych programach dziać. Jego kontrakt obejmuje jeszcze jedną walkę, więc na pewno zobaczymy go przynajmniej jeden raz w klatce. Pytanie, jak sprawy będą się miały po zakończeniu kontraktu. Marcysia po rozpadzie ekipy również nie miała łatwego czasu, bo jej content, tak jak w przypadku Tromby, spotykał się ze sporą krytyką, co finalnie sprawiło, że szybko sobie odpuściła, bo przez ostatnie dziewięć miesięcy nie dodała ani jednego filmu, skupiając się jedynie na prowadzeniu Instagrama. Ten jednak, tak jak w przypadku Tromby, również od roku traci obserwujących. Niedawno Marcysia usunęła wszystkie filmy ze swojego kanału, a zamiast tego wstawiła piosenkę, która ma zapowiadać jej debiutancki album. Co wydaje się dosyć dobrym ruchem, bo Marcysia już od pierwszych ekipowych piosenek, na których występowała, była mocno komplementowana. Ludzie pisali, że świetnie wychodzi jej śpiewanie i że powinna zacząć robić solowe rzeczy.
Tylko kurwa, no jakby na tle amatorów, jeżeli amator na tle amatorów wypada le- dobrze, to nie znaczy, że potrafi to robić zajebiście i będzie muzykiem. No robiła to w stosunku do reszty ekipowiczów najlepiej. Ale nie robi... No on nie będzie drugą Saną.
Sale.
Problemem
No nie wiem, czy to się odmienia właśnie, więc odmieniłem, nie? <laughs>
Wydaje mi się, że raczej może nie.
No, w sumie możesz mieć rację.
jednak jest to, że jest to sporo spóźnione, o jakieś dwa lata. Po pierwsze, zasięgi na jej kanale po dziewięciomiesięcznej przerwie mocno spadły, a po drugie, ogólne zainteresowanie Marcysią jest po prostu dużo niższe. Kiedy jej niedawny TikTok zebrał ponad trzy miliony wyświetleń, jednym z najpopularniejszych komentarzy zbierającym aż piętnaście tysięcy polubień był „Zapomniałam o jej istnieniu”. Jej debiut więc w miesiąc zebrał sześćset tysięcy odsłon, co może nie brzmieć tragicznie, jednak jest to jej solowy debiut. Coś, co powinno przyciągnąć jak najwięcej osób, a obecnie ma mniej
Ja tego... A czekaj, czy ja to sprawdziłem? Chyba nie.
wyświetleń niż piosenki ekipy generowały zaledwie kilka godzin. Nowciaks po zakończeniu ekipy nie dodawał zbyt regularnie filmów.
Ja pierdolę.
Jego kariera w tym zakresie więc szybko poszybowała w dół. Niektóre jego filmy mają wyświetlenia rzędu sześćdziesięciu tysięcy. Nowciaks obecnie publikuje filmów już od czterech miesięcy, a zamiast tego skupił się na innych odnogach swojej działalności. Głównie w świecie mody. Marka Relab, której jest współwłaścicielem, jest całkiem popularna. Ma na Instagramie ponad sto tysięcy obserwujących i spora szansa, że widzieliście kogoś, kto nosił ich ciuchy. Niedawna kolaboracja z Pumą tylko potwierdza status marki. Poza tym niedawno stał się współwłaścicielem sklepu Grailpoint w Krakowie, czyli dosyć unikatowego miejsca, gdzie sprzedawane są ekskluzywne i limitowane pary butów czy ciuchów. Widać, że robi to, co lubi, mimo że jego kanał jest nieaktywny, to ten raczej nie ma na co narzekać. Jego Instagram przez ostatni rok nie stracił obserwujących przez dwa skoki wynikające z postu na temat jego dziecka, które niedawno przyszło na świat.
Murcix przez ostatni rok zaliczyła spory spadek wyświetleń.
Murcix!
Cofając się rok wstecz, możemy zobaczyć kilkaset tysięcy wyświetleń na film.
Ale jakbym miał postawić, kto z ekipy yy, skończy najgorzej, to bym dał oczywiście Mini Majka i później właśnie Murcix. Nie wiem, jakoś tak od samego początku jej filmy były... No istniały tylko, no, jakby zyskiwały wyświetlenia tylko dlatego, że zapraszała od czasu do czasu wersow, czasami Friza, a filmy były tak kurwa nudne i tak nieistotne.
Obecnie za to bliżej jej do około stu tysięcy. Jej content również, jak w przypadku Tromby i Marcysi, był mocno krytykowany, głównie przez fakt bardzo częstych odcinków z jedzenia. Te były nazywane leniwym contentem, a komentarze porównujące jej content do filmów Pateca były i dalej są na porządku dziennym. Patrząc jednak na sukces kanału Książula, możemy wysnuć wniosek, że to nie content opierający się na jedzeniu był tutaj problemem, a raczej jego wykonanie. Obecnie patrząc na Social Blade można odnieść wrażenie, że Murcix ma się całkiem dobrze, jednak są to wyświetlenia tylko z shortsów. Murcix obecnie jest mało znaczącym twórcą w internecie, o którym praktycznie się nie wspomina. Jej Instagram stracił już pięćdziesiąt tysięcy obserwujących, a przez ostatni rok mogliście o niej usłyszeć jedynie przy okazji jej dramy, w której zarzucano jej kupowanie wyświetleń oraz przy okazji eventu, w którym influencerzy ścigali się samochodami.
No i miała wypadek, no.
Kiedy to przez jej wypadek organizatorzy zdecydowali się zmienić formułę przyszłych wydarzeń. W przypadku Poczciwego Krzycha wiele osób twierdziło, że da sobie radę ze swoim contentem
Właśnie, że ona kurwa jest niżej niż Marta?
motoryzacyjnym. Niestety jednak po odejściu od ekipy bardzo szybko jego wyświetlenia zmalały. Już cztery miesiące po rozpadzie ekipy problematyczne robiło się dla niego przebicie dwustu tysięcy odsłon, a już w listopadzie stracił pierwsze dziesięć tysięcy subskrypcji. Jego Instagram również zaczął tracić obserwujących. W styczniu tego roku ogłosił, że wprowadza na kanale zmiany i chce dodawać rzadsze, ale za to dłuższe i lepsze jakościowo filmy. Zmienił też nawet swoją nazwę na YouTube z Poczciwego Krzycha na Kindly. I o ile dało mu to na początku lekki zastrzyk wyświetleń, a w mniej więcej podobnym czasie został ogłoszony jego występ w programie na T V N Turbo, tak szybko jego wyświetlenia ponownie zaczęły maleć i te obecnie często nie przekraczają nawet stu tysięcy. A biorąc pod uwagę, że content motoryzacyjny bywa całkiem kosztowny, może być to mocno problematyczne i sprawić, że jego filmy przestaną być opłacalne.
Ja mam wrażenie, że w Polsce na kontencie motoryzacyjnym i, i jakby, że wyświetlenia na kont-, wyświetl-, wyświetlenia kontentu motoryzacyjnego w Polsce e, dają tylko Buddzie. I, czekaj, kurwa, wylewo dostałem do mózgu. Że tylko Budda jest w stanie e, zyskiwać wyświetlenia na kontencie motoryzacyjnym. To chciałem powiedzieć. Nie, no nie, wylewu dostałem, naprawdę.
A Kickster?
Słucham?
A Kickster?
No, czyli tylko Budda. Nie wiem, o kim mówisz.
No bo Kickster nie robi tylko motoryzację, a nie robi przy tym jakiegoś rozdawnictwa czy coś.
Mm, znaczy, to, to mówi, wspominasz chyba tą akcję z tym domem dziecka i z tym paliwem, tak?
Eee, tak samo jak, nie wiem, Strzelecki.
Nie znam.
On się też motoryzacją nie interesuje, więc...
No nie. No i właśnie chyba, chyba dlatego wydaje mi się, że... No dobra, no a jakie oni liczby robią? No tak mniej więcej, pamiętasz czy nie?
Czekaj, zaraz, bo nie pamiętam.
Mini Mike to osoba, której ludzie przewidywali
Hipster ma prawie milion subskryb- subskrybentów i zależy od filmiku, od miliona do... od dwustu tysięcy do miliona, o.
A to ciekawe.
Ale najwięcej tak patrząc szybko to takie dwieście tysięcy, pięćset tysięcy
Okej.
odtworzeń, nie?
Mm. A to pół miliona no to nie jest mało, dwieście tysięcy... dwieście tysięcy to chyba nie byłoby za dużo, nie? Ale jak, jeżeli jest to granica pół miliona, to jest pewnie okej.
No i niektóre filmiki po milionie w okolicach miliona, nie?
No, no.
największy upadek po rozpadzie ekipy. Dla wielu jego content od zawsze odstawał względem reszty. Spora część fanów ekipy też po prostu nie lubiła jego postaci, a wielu sądziło, że Mini Mike wręcz psuje ekipę. Ogrom osób spekulowało, że bez pomocy Friza Mini Mike zwyczajnie sobie nie poradzi i patrząc na jego filmy tuż po rozpadzie ekipy, od samego początku było bardzo źle. Jego filmy nie dość, że generowały niskie wyświetlenia, bo często nie przekraczały nawet stu tysięcy, to spotykały się też z ogromną ilością łapek w dół. Był jedynym członkiem, który konsekwentnie przebijał barierę pięćdziesięciu procent łapek w dół. Nie wspominając o masie nieprzychylnych komentarzy, które wyśmiewały jego ówczesną sytuację. Wiele osób wydaje się bardzo cieszył widok upadku Minimajka, zwłaszcza po jego wywiadzie, w którym powiedział niesławne zdanie śmieszne jak twoja wypłata. Mini Mike pod wpływem komentarzy i słabych wyświetleń niedługo później przestał wrzucać nowe
No ale to jest jak robisz, kurwa, z ziomka, który jest... Jest po prostu imbecylem, jest po prostu niedo, niedoedukowanym imbecylem. Robisz gwiazdę. No kurwa, jeżeli nie będziesz go prowadził za, za rączkę, to on to wszystko rozpierdoli. Bo jest głupi, nie ma jakiegokolwiek pojęcia o świecie, on nie umie nic poza prawdopodobnie robieniem drinków. I no, jak taka osoba ma funkcjonować w przestrzeni internetu, gdzie musisz mieć jakieś pomysły, musisz mieć jakąś wizję, musisz mieć szerokie horyzonty myślowe.
filmy. A jego kanał już od siedmiu miesięcy pozostaje nieaktywny. Przez ostatni rok, tak jak Tromba, skupił się na treningach do walk. Z oczywistych względów jednak pula jego przeciwników jest bardzo ograniczona, a patrząc na reakcję ludzi, wiele osób nie chce już oglądać walk niskorosłych. Pod postem na Instagramie High Liga o walce Minimajka najpopularniejszym komentarzem jest: raz mogło być to fajne, ale teraz...
A tak szczerze, to kurwa pod każdą walką są takie komentarze, że znowu odgrzewany kotlet, znowu on, znowu ona. A akurat tutaj bym... W to, w to bym...
To jest chyba takie naturalne.
Jego walka ostatecznie nie doszła do skutku przez odwołaną galę High League. Patrząc na przykłady ludzi, którzy odstawiali na bok internetowe kariery, aby skupić się w pełni na walkach, wielu z nich skończyło bardzo słabo.
No.
Zwłaszcza kiedy nie dają dobrego show podczas występów na galach. I tak w przypadku Minimajka jego przyszłość jest dosyć niepewna.
Przebrnęli się przez całą ekipę? No chyba się zgadzam, no to jakby ciężko się tutaj nie zgadzać, no to są czyste, czyste, suche fakty, tak? Są liczby, jest matematyka, z którą ciężko dyskutować. No, dziwi mnie, jakby najbardziej, co mnie chyba dziwi, no to ta, ta, ta sytuacja tego. E, sytuacja poczciwego Krzycha. Myślałem, że to będzie dużo lepiej wyglądało.